Witam serdecznie. Mamy jeszcze sierpień, więc można powiedzieć, że to jest ostatnia edycja <laughs> filmiku Kreatywne Lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Górze Kalwarii. To jest filmik przygotowany specjalnie dla dzieci, które brały udział w gminnych półkoloniach. Chciałabym Wam pokazać, jak z Bobilonu zrobić taki piękny koszyczek na, na różne szpargały. Do wykonania tego koszyczka potrzebny jest Bobilon, półmotka, to jest akurat kolor Lady in Red. Potrzebna jest baza ze sklejki o średnicy szesnastu centymetrów. Może to być już baza bożonarodzeniowa, tak? Na prezenty bożonarodzeniowe. Bo prawdziwy rękodzielnik zaczyna je robić już teraz. Przyda się sznurek konopny, też jest w naszym sklepie. Dwa szydełka o rozmiarze sześć milimetrów i osiem milimetrów. To są szydełka, zwykłe szydełka S K C. Może się przydać jakiś ozdobny guziczek. Ja tu akurat użyłam serduszko, ale są też na przykład takie Wesołych Świąt, handmade, albo można użyć po prostu metkę handmade, tak? W wersji bardziej eleganckiego koszyczka. Przydała się też igła metalowa tępa i nożyczki w kształcie żurawia oraz w międzyczasie użyłam, mierzyłam centymetrem krawieckim. Dobrze, to przejdźmy dalej. Zrobimy razem po, krok po kroku taki koszyczek. Zapraszam serdecznie. Ja mam przygotowaną bazę o średnicy szesnastu centymetrów. Te bazy świąteczne też mają średnicę szesnastu centymetrów. Ta raczej nie może służyć za dno, bo jest za bardzo ażurowa, ale jak najbardziej może nam słu-, będzie mogła nam służyć jako zamknięcie takiego koszyczka, tak? Mam przygotowane dwa rozmiary szydełek. Szydełko numer sześć, to jest zwykłe szydełko S K C i szydełko numer osiem. Zaczniemy od obrabiania tej bazy. W jakąkolwiek dziurkę w tej bazie wkładamy sobie szydełko i robimy coś takiego. Tutaj musimy to sobie tak o skrzyżować i robimy tak. O. Pierwsze nasze oczko. Tą niteczkę sobie pociągnijcie i przez pierwszych parę oczek tutaj schowamy to sobie. Mamy pierwsze oczko, wkładamy do dziurki, przeciągamy, przerabiamy. Może w ten sposób będzie lepiej. Wkładamy do tej dziurki, przeciągamy i teraz przerabiamy. Wkładamy do tej dziurki, przeciągamy i przerabiamy. I znowu wkładamy tutaj, przeciągamy i przerabiamy. I tak robimy do końca. Dlaczego ja tu używam mniejsze szydełko? To na pewno się domyślacie. Dlatego, że to szydełko musi mi się zmieścić razem z włóczką Bobilon w tej dziurce, tak?
I gdybym użyła ósemki, to istniałoby ryzyko, że wyłamię te dziurki. Na początku zdarzało mi się dosyć często. To nic, że to szydełko tak naprawdę ósemka zmieści się razem z, z bobilonem, ale jednak polecam tutaj mniejsze szydełko. Może być nawet mniejsze niż szóstka, jak macie, tak? O, wkładamy do tej dziurki od naszej strony, chwytamy to, co mamy na palcu podajniku, czyli naszym palcu wskazującym i przerabiamy. Możemy robić dosyć luźno. Po wykonaniu tego pierwszego okrążenia zmienimy szydełko. Zobaczcie, co mi się tutaj zrobiło. Bobilon mi się skręcił, dlatego że nie odwijałam go tak zgodnie, znaczy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, tylko pociągałam moteczek i wtedy skręca nam się włóczka. Akurat w przypadku koszyczku nie ma to, koszyczka nie ma to znaczenia, ale przy niektórych wzorach ma znaczenie i to duże. Przy okazji tego koszyczka nauczymy się też nowego ściegu, który zwany jest ściegiem tkanym. Ja go uwielbiam, szczególnie do właśnie koszy, ponieważ ścieg tkany no, jest taki sztywny, tak? Zobaczcie, teraz wyciągamy sobie tutaj tą, tą pętelkę, znaczy powiększamy ją. Szydełko wkładamy od tej strony i tą pętelkę przeciągamy do tyłu. Zobaczcie, do tyłu, czyli za ten pierwszy, pierwszy półsłupek w okrążeniu. Teraz wbijamy się między nóżki słupka, czyli tutaj jak jest literka V, to wbijamy się do środka, przeciągamy niteczkę i mamy teraz coś takiego i to przerabiamy.
Ja sobie zmienię już teraz szydełko na ósemkę. I teraz wbijam się tutaj, tak? Cały czas między nóżki słupka. Tutaj literka V wychodzi mi z tej dziurki. Wbijam się tu. O. I przerabiam. I znowu wbijam się między nóżki V-ki, przeciągam i przerabiam. Między nóżki przeciągam i przerabiam. I przerabiam. O, Bobilon mi spadł. Więc teraz dopiero się będzie skręcał. Zobaczcie. Tutaj nie zrażajcie się, bo pierwsze okrążenie, czyli obrabianie sklejki, a następnie kolejny rząd jest dosyć trudne. Później będzie już nam się łatwiej wbijać. Tutaj mamy jeszcze tą sklejkę, tak? O, kawałeczek widać, więc jest to dosyć trudne, tak? Wywija nam się w ten sposób, ale to tak ma być, tak? To jest nasz koszyczek. O, widzicie? Tutaj. I zaraz będziemy, znaczy no jeszcze nie zaraz, jeszcze troszkę oczek zostało, żeby skończyć okrążenie. To jest kolor Bobilonu, nazywa się Lady in Red. Jeżeli nie macie tutaj do tego okrążenia szydełka numer osiem, można użyć dziewięć. Bo koszyczek wyjdzie nam po prostu większy, bo każde oczko będzie większe, tak?
Mamy koniec okrążenia. I jeszcze raz, jak to okrążenie zamknąć. Zobaczcie, mamy tutaj już o. Wyciągamy tą y, włóczkę. Szydełko się wbija od środka koszyczka pod pierwszy leżący, o, tutaj, pod pierwsze leżące oczko, pod dwie nitki. Łapiemy tą niteczkę i ją przeciągamy do tyłu, tak? I teraz wbijamy się w ten pierwszy półsłupek, przeciągamy i zamykamy okrążenie, jednocześnie mając pierwszy półsłupek kolejnego okrążenia. I lecimy dalej. To może być jakieś na przykład pudełeczko na świąteczne pierniczki, ciasteczka jakieś, które niesiemy w prezencie bożonarodzeniowym do rodziny, którą odwiedzamy. To może być pudełko, szkatułka dla przyjaciółki na urodziny, imieniny. Dla każdego, słuchajcie, taki prezent ręcznie robiony to jest po prostu rewelacja, bo to oznacza, że poświęciliście tej osobie trochę swojego czasu, a to jest dzisiaj chyba najcenniejsze. I tak dalej, słuchajcie, każdy rząd w górę robi się już tak samo. O. Zacznę z Wami kolejny rząd, a później ile chcecie, róbcie dalej sobie w górę. O, mam tą pętelkę, wyciągam szydełko, tą pętelkę za pierwszym półsłupkiem przeciągam do tyłu, potem wbijam się w ten półsłupek, przeciągam i przerabiam.
I dalej robię kolejne okrążenie. A Wy zróbcie ich tyle po prostu wedle uznania. Spotkam się z Wami, jak mój koszyczek będzie miał już jeszcze ze dwa, trzy rzędy w górę. Mój koszyczek wygląda w tej chwili tak. Ma siedem rzędów w górę z tym pierwszym, tak, którym obrabiałam, czyli ma wysokość osiem i pół centymetra, a średnicę ma tak jak ta podstawa szesnaście centymetrów. I teraz zakończymy go sobie, tak? Zakończymy go sobie w ten sposób. Wkładam szydełko tutaj, przeciągam sobie tą pętelkę do tyłu, tak? I będę teraz sobie obrabiała to dookoła oczkami ścisłymi. O, ja sobie teraz tak robię, to zupełnie inaczej niż było do tej pory, tak? I teraz tak, przeciągam, przerabiam. I spójrzcie, że ja teraz to przeci-, nie wbijam się tu między nóżki, tylko tu, pod te dwa, pod te leżące oczko, pod dwa, pod dwie nitki. I nie przerabiam tego, tak? Dzięki temu będę miała taki fajny brzeg tego koszyczka. I tu. Nie jest to konieczne, tak? Można sobie zakończyć koszyczek i nie obrabiać tego oczkami ścisłymi. Z jednego bobilonu wyjdą Wam dwa koszyczki. Jeden o średnicy, taki jak ja tutaj zrobiłam, szesnaście centymetrów, a drugi o średnicy dwadzieścia i pół. Mamy też takie bazy w sklepie. Można dać komuś taki komplecik na przykład w prezencie, tak? Jeden koszyczek, drugi. Zobaczcie, ten koszyczek mi się zrobił taki troszeczkę, można powiedzieć, pękaty. I lecimy do, dalej w górę, znaczy w górę, w bok, w lewą stronę, tak? Zbliżamy się do końca naszego koszyczka. I im bardziej ścisło tu będziemy robić, tym bardziej koszyczek wyjdzie nam pękaty, taka beczułka, tak? Więc mówię, jeżeli nie chcecie takiego efektu, to nie ma potrzeby robienia tutaj oczkami ścisłymi. O, zakończyłam. To sobie moimi pięknymi nożyczkami, żurawiami obetnę. I teraz, żeby to ładnie wyglądało, sobie to użyję tej igły takiej metalowej tępej. Igła metalowa tępa.
Wbijam się tutaj pod te dwie niteczki i z powrotem tutaj, gdzie wychodziła mi ta włóczka. O, widzicie? To wygląda jakby, no nie widać tego zakończenia. Od środka sobie to tutaj schowamy. Tego raczej nie trzeba przyszywać, bo nie sądzę, aby to było jakoś intensywnie używane, na przykład prane. Więc wystarczy, jak to schowamy w ten sposób. I tutaj sobie przytniemy. I koszyczek na nasze skarby gotowy. Można sobie przyczepić do niego jakiś znaczek, że to jest handmade. Są takie metki też w Magicloop, handmade. One są odpinane, więc jak będziecie chciały, chcieli to od, odpiąć i uprać koszyczek, to jak najbardziej jest to możliwe. To jest taka wersja, powiedziałabym, elegancka, tak? Można to przyczepić też niżej. O, żeby to się tak, żeby było bardziej napięte. Żeby nie odstawało, tak? O. A w innej wersji można kupić sznurek konopny i tym sznurkiem konopnym można przyszyć guziczek, jaki chcecie. O, na przykład serduszko. To musi być tak od tej strony, później tu, tak, i później tutaj, bo te dziurki są dosyć duże, przystosowane do tego sznurka właśnie, tego konkretnego, który mamy w sklepie. O, tak. Można to po prostu zawiązać. I taka fajna, naturalna dekoracja będzie jeszcze na naszym koszyczku. Nasz koszyczek z Bobilonu gotowy.